Dzień dobry Państwu. W Pilchowie jesienny jarmark, jesienny kiermasz, jesienny kiermasz pod hasłem Ziemniak, czy tam pod, pod nazwą Ziemniak. Dzień dobry.
Witam, witam.
Rozmawiam z panem sołtysem. Dzień dobry, panie sołtysie.
Dobry. Dzień dobry.
Panie Ireneuszu, proszę powiedzieć, który to już raz ten, ten, ten kiermasz się tu odbywa?
Postanowiliśmy dwa lata temu pierwszy raz zorganizować kiermasz na taką większą skalę.
Mhm.
W zeszłym roku było mniej wystawców, mniej kupujących. W tym roku jestem pod wielkim wrażeniem, bo sporo osób chętnych i wysta- które się wystawiły z towarami, jak również osoby kupujące przybyło wielokrotnie więcej niż poprzednim razem.
Mhm.
Także jestem, jestem naprawdę wielkim, jestem zadowolony. Co
Rozmawiam z sołtysem Pilchowa, Ireneuszem Todorskim. Proszę Państwa, tutaj rzeczywiście mamy szereg różnych e, możliwości nabycia dla każdego coś miłego, tak? Gadżety z pochodzenia wszelkiego, spożywcze, e, ozdobne, jakieś dekoratorskie artykuły. Co my tu jeszcze, co my tu jeszcze ciekawego mamy? Co, co tu jeszcze ciekawego, panie sołtysie?
i kiełbaski, i, i piwko z kija, także tutaj jest wiele, wiele rzeczy, które zadowolą naprawdę niejednego mieszkańca.
Aha, kiełbaski, no. Dobrze. To ja w takim razie pójdę się przejść, zobaczę, co tu słychać między ludźmi i no, póki co gratuluję, bo widzę, że rzeczywiście frekwencja jest dobra, dobra, świetny pomysł.
Zapraszam, zapraszam. Frekwencja dopisała.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Idziemy wśród ludzi. Co my tu mamy? No proszę, placki ziemniaczane trzy złote. Co to jest trzy złote? trzy złote to jest prawie nic. Także ceny przystępne. Aha, trzy złote za sztukę. No to już nie tak tanio. A, uczestnicy festynu sobie tutaj konsumują to, co sobie nabyli. To mamy tak, wędliny, miody, słodycze, literatura dla dzieci. Panie tutaj obsługują to stoisko. Dzień dobry.
Przetwory, ciasta, vouchery.
Przetwory. Super. O, grzybki. Ale to nie tegoroczne. Czy tegoroczne?
Nie, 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 nie. Zeszłoroczne.
Zeszłoroczne.
Tegoroczne jeszcze się nie, nie przejadły.
No tak.
Muszę się przegryźć.
Trzeba poczekać, aż, aż trochę czasu minie.
Troszkę czasu minie.
Mają dziewczyny bardzo dobrą zupę ziemniaczaną, bo to jest dzień ziemniaka.
A dzień ziemniaka, no tak. Co ty tutaj podpowiadasz, że to jest dzień ziemniaka?
Tak jest.
<laughs> Ziemniak znakomicie symbolizuje jesień, prawda?
Jakieś ciuszki, fatałaszki. Znowu słodycze. No, słodycze tradycyjnie dominują, jeśli chodzi o branżę spożywczą. Takie tam bibeloty. Coś, co można sobie postawić na telewizorze, pod telewizorem, gdziekolwiek, obok miody. O, o smalec pani tutaj zachwala, smalec. A obok to pomarańczowe, to co to? O, no pikantny.
No.
Pikantny smalec. Galaretki. Orzechy laskowe w cenie dwadzieścia złotych za kilogram. Tak. Piękna rzecz. Tylko kupować. I łupać. I miody. Znowu miodu to jakoś nie brakuje. Prawda? Łatwo kupić miód? Niech pani powie.
No właśnie dzisiaj nie ma zainteresowania miodem.
No może ludzie mają w domach miód, albo, albo mają po prostu własne pasieki.
Widocznie na wcześniejszych słońcu. No chyba raczej nie.
<laughs> Chyba tak to nie.
<laughs> Rzadko.
<laughs> Ja rozumiem.
Rzadko mają swoje.
Pani jest właścicielką pasieki, czy kupuje pani od, od pszczelarzy?
Nie, nie, to jest e, w imieniu koleżanki sprzedaję.
Aha.
A moje są tutaj wyroby rękodziełne.
A takie rękodzieło pani to wykonuje sama? No super.
A skąd pan pyta?
E, to jest dla Wieści Polickich. Taki lokalny, e, e, internetowy serwis informacyjny. Proszę sobie tam wejść na stronę i zobaczyć. Kolczyki, bransoletki, wszystko jest.
Tak? Bransoletki? Można się skusić. Męskie też mam.
A co, wy, wyjedli wszystko, czy...
Tak? O, nawet zobaczy pan. Do domku.
Co mi chce pani pokazać?
Na herbatkę mam takie pyszne ciastko.
Aha, na herbatkę. <laughs> Ja już idę na następną imprezę. Tak wygląda właśnie, właśnie ten kiermasz w, w sołectwie Pilchowo. Mnóstwo samochodów, ciężko zaparkować. Ludzie zadowoleni, pogoda dopisuje. Pewnie będą sobie tutaj jeszcze jakiś czas przebywać. Później niedzielne spacery. No i oczywiście to, co, co w polskich domach jest w niedzielę jakby obowiązkiem, jakiś rodzinny obiad. Wszystkich Państwa serdecznie w tej chwili żegnam i zapraszam do oglądania naszych materiałów informacyjnych. Do widzenia.